Cześć, z tej strony Lipski, witam was bardzo serdecznie, no i materiał na zamówienie, wasze konkretnie, słuchawki do 100 zł, lecimy z tematem, zapraszam, do oglądania! Są e, trzy pudełka, no i super luksus, zapakowane od razu w worek, który dostajemy gratis przy słuchawkach, także bardzo fajny dodatek, dziękuję oczywiście sklepowi Proce.pl za to, że te sprzęty dosyła, abym mógł wam je pokazywać. No i słuchajcie, zacznijmy od nich po kolei, będziemy sobie lecieć, oczywiście na końcu będzie jakieś jakby parę słów o audio samym. Tak się prezentuje ten pokrowiec. Nie jest jakiś tam pokrowiec na buty. Wygląda w miarę no, normalnie, prawda? Jakiś tam ortalion i, i tyle. E, spełnia swoje zadanie, więc na pewno będzie na końcu jakieś audio, e, testy mikrofonów. No, bo jednak Super są jedynymi słuchawkami w, z tych czterech, które będą e, dzisiaj aktualnie. Na no, tylko dzisiaj, tak jak mówię, bo jednak będą te e, sprzęty myślę dosyłane i nagrywane. Myślę, że to jest jednak segment do 100 zł. To bardzo ciekawa sprawa. Mamy już jakby przejściówkę z jacka 3,5 mm na jacka 6,3 mm, także bardzo fajnie. O Boże, leci, widzicie, wszystko z rąk, tragedia, normalnie, dramat. No i widzicie, że tutaj bardzo fajnie, że takie, yy, nam tutaj taki dodatek zastosował producent, no bo jednak nie każdy o tym pamięta, a yy, ma to po prostu szersze jakby gamę zastosowań z y, taką przejściówką od razu w komplecie. Zaczynając od kabla, zaczynając od kabla, jeszcze Was trochę podtrzymam w niepewności. Kabel podgumowany, niestety nie ma tutaj oplotu dedykowane słuchawki, no standardowo jak pod muzykę, więc tutaj muzyka naprawdę gra na tych słuchawkach bardzo fajnie, za to cenę, więc tutaj no typowo jakby nie gamingowe, po samym nawet wyglądzie widać, a bardziej jakby muzyczne słuchawki do posłuchania muzyki, gdzie również sprawdzają się w cs tak jak mówię, no tutaj na końcu porozmawiamy sobie o tym samym jakby dźwięku troszeczkę, tak aby była jakaś jasność sprawy. Mikrofonu oczywiście nie ma, niestety, no ale tak jak wspomniałem, słuchawki muzyczne, no gdzie już miałbym mieć mikrofon? A więc tak to się przedstawia. No i o samych słuchawkach, to jest coś fenomenalnego, słuchajcie. To jest coś fenomenalnego, zobaczcie, co można z nimi zrobić. Więc na samo to, jakby jakiś wniosek nasuwa się na myśl, że jednak będą one dość wytrzymałe. Nie są one takie całkowicie, jakby z plastikonu wykonane. Jednak no, jeżeli można je tak zgiąć, to myślę, że posłużą też jakby na więcej troszeczkę czasu. Nie padną one tak szybko w gestii materiału, oczywiście. Tutaj tak to wygląda z tą prowadnicą, do której dostos dostosowywuje się. Do po prostu kształtu jakby głowy, tej wielkości i tak dalej. To jest też bardzo fajna opcja dla tych, które mają no nie, nie taką wymiarową głowę. Na przykład ja jestem takim, takim osobnikiem, który po prostu ma taką dość kanciastą głowę, tak to nazwijmy. Słuchajcie, też się patrzcie, fajnie dopasowują, czekajcie, muszę to takie jakby na sztywno trzymać. O, widzicie cała ta małżewina z poduszkami, które są dość miękkie. Jakby ekoskóra, coś takiego w tym rodzaju, zobaczcie, jak to się wszystko fajnie ugina. Powinno być dość dobrze widać, myślę, że fokus też w kamerze to wyłapie. No chyba widać to, no zobaczymy potem w obróbce, ale myślę, że też lewa, oczywiście prawa słuchawka, no tak to się przedstawia, rozciągać można je naprawdę na wszelkie sposoby, no praktycznie za kadr wychodzi, więc naprawdę możliwości są duże, no, tak aby po prostu było wygodnie w tych słuchawkach nam siedzieć w jakichś tam większych, dłuższych sesjach. Creative Fatality, słuchajcie, no jednak nazwa Fatality, jeżeli nie wiecie skąd się wzięła, no to musicie koniecznie wygooglować i zasięgnąć troszeczkę jakby źródła. Tak to się przedstawia, tak to wygląda. Tutaj mamy taki paseczek, który on po prostu sobie odchodzi. Mam te informacje właśnie o tym, co zaspoilerowałem już na początku, jakby prezentacji tych słuchawek. Przejdźmy, słuchajcie, od razu, ja już tutaj rozwaliłem te tasiemki. Przejdźmy od razu do wypakowania ich. No i to nam wyskoczyło z pudełka. Mikrofon, ja nie, nie to że zepsułem, jest po prostu odczepiany, jak sami widzicie. Już sobie go wetknijmy w dziurkę, żeby był na miejscu. O, ciężko wchodzi, ale to dobrze, bo nam nie wypadnie. No i sprawa taka bardzo ważna, ten mikrofon jest właśnie odczepiany jako jedyny. No i możemy go sobie tutaj regulować w ten sposób, do ust w ten sposób, jak komu pasuje. Taka jakby na, na końcu mikrofonu jest gąbeczka, która ma niwelować jakieś tam podmuchy naszego wiatru z ust. Takie są prowadnice w tych słuchawkach, więc inna technologia całkowicie niż w Super to Tutaj po prostu plastik wysuwa się z innego plastiku i tak to działa na... Nie trzeba jakichś tam dużej innych sił używać Jest taki motyw, który po prostu dostosuje Trzeba będzie sztywno Jakby samego pada z, z słuchawką Do naszej głowy, więc też bardzo na plus No i mamy tą gąbeczkę Tę gąbeczkę, która po prostu nam niweluje jakieś tam Wielogodzinne sesje, żeby się po prostu głowa Tam jeszcze też nie uciskała Żebyśmy po prostu nie czuli jakiegoś tam bólu Co więcej, zamszowe, pluszowe No nie wiem jak określić ten materiał Naprawdę jak go pokażę, będzie do kamery sobie Żebyście zobaczyli, jak on się przedstawia nie jest jakiś twardy, więc też nie będzie to problemem, że po prostu posiedzie w tych słuchawkach troszeczkę dłużej. Przejdźmy dalej. Mamy kontroler, którego tutaj gdzieś będziecie widzieć. Tak, ja się myślę, że nawet go zbliżę, czyli możemy sobie włączyć, wyłączyć mikrofon bardzo szybko, jeżeli wparuje na mama do pokoju. No to takie coś ja na pewno to jest przydatna sprawa. No i do samego kabla. słuchajcie, bo mi się coś tu poplątał. poprzednio wcześniej No nic, tyle kabla mam starsze. Strasznie cienki ten kabel. Nie ma oplotu, ale. Naprawdę grubość tego kabla mnie zdumiewa, bardzo cieniutki kabelek, więc trzeba będzie na pewno uważać. Żeby po prostu nie szarpnąć kabla, żeby się on nie zerwał No i wiadomo, dwa wyjścia słuchawkowe, mikrofonowe, które podpinamy Test mikrofonu, jak mówię, będzie na końcu Idziemy dalej No i słuchaweczki od Afortecha Firma, pewnie Wam również znana, seria Bloody G500 model Więc oczywiście od razu idziemy do rozpakowywania całego sprzętu No i raz kolejny dwa elementy, które nam się wysypały Słuchawki i coś jeszcze, o czym coś jeszcze zaraz, za moment No a o samych słuchawkach Mowa, prowadnice wysuwane w ten sposób, czyli bardzo podobnie jak we większości słuchawek nie, tutaj na sztywną wszystko chodzi. Jest, też te logo producenta obszyte, mam powiem szczerze, że nicią, także bardzo fajnie jest jakaś skóra, skaja. Na pewno tutaj jakaś taka delikatna jakby poduszka, miękkość, żeby po prostu było to wygodne. Co ciekawe, małżowiny uszne będą jakby zaskoczone, jeżeli to im pokażecie. Nie są one tak słuchawki, to tak bałbym się je tak wyginać, prawda? Bałbym się, że ten plastik się po prostu złamie. Jak najbardziej ona się w jakiś tam sposób reguluje, ten, mał do małżowiny, ten pad, z jednej i z drugiej strony. No ale co ciekawe, patrzcie, tutaj taka siateczka jest, także no bardzo fajne, nowe rozwiązanie, czerwone, niczym w Ferrari. Miękkie, strasznie miękkie. Tutaj są bardzo miękkie, zobaczcie, kładę palca i grawitacja mi go od razu ciąży. I te słuchawki się po prostu fajnie komponują z uszami, może tak to nazwijmy ma Słuchawki, chciałem powiedzieć makaron Słuchawki mają tak jakby kabel podobny do makaronu, naprawdę Taki płaski, spłaszczony, podgumowany, więc to jest duży plus No i żeby je zwiększyć jakby cały ten kabel, możemy sobie wpiąć jakby przelotkę, która... No bo tutaj mamy wtyk do urządzeń mobilnych, prawda? On ma więcej pinów, no i możemy sobie uskutecznić, które... Je przelotkę, którą po prostu sobie odpalamy tutaj, jeżeli chcemy podpiąć do komputera, wpinamy sobie, no i mamy dwa wyjścia: standardowo mikrofonik oraz yy, wyjście słuchawkowe. Także no tutaj nie ma co przedłużać yy, więcej, no bo jednak yy, to jest bardzo fajne rozwiązanie, że jednak yy, już producent na starcie pomyślał o tym. Został nam mikrofon, oczywiście test później. No i mikrofon to jest ciekawa sprawa, bo bowiem no jest wysuwany. Można tym <laughs> zaskoczyć kumpla, jeżeli nie będzie wiedział, no ale to widać w sumie, że tutaj jakaś część wystaje. Można go wysunąć na taką odległość maksymalnie, no i się im pobawi się również. Także bardzo fajnie, że też możemy sobie go odchylić, jeżeli by było chcieć po prostu jakby ciszej mówić. No i możemy sobie go bardziej przybliżyć do ust. Także bardzo fajnie, że producent jakby też nam zostawił pole manewru, takie jakie my możemy sobie sami wybrać. No i zostały Natek Genesis H40 headset, który ma jako jedyny z tego co już pamiętam kabel w oplocie, więc zaraz go rozpakuję już Wam go yy, pokażę z bliska. I tym razem nie na dwie części, ale na jakby jedną całość. No i mamy upragniony kabel w oplocie, kabel, który jest bardzo solidny, bardzo gruby. On się nie będzie przecierał, więc to jest na plus. Zobaczcie, jak sobie go wyginam tutaj. Nie ma jakichś tam problemów z tym, że po prostu ten kabel zaraz tam się przetrze na blacie biurka, etc. Hmm, słuchawki tutaj są bardziej jakby nastawione na taki typowy, surowy plastik. Zobaczcie, ja bym tutaj już naprawdę bał się je wyginać. No ale co jest na plus, to to, że jest jakby całkowicie góra obszyta skórową. więc w jakiś tam sposób nam niweluje to, o czym powiedziałem wcześniej, także no na Natek postarał się, jeżeli chodzi o jakby wykończenie góry, no bo jednak skóra, delikatna poduszka, na pewno będzie to fajnie leżało na głowie. Jest tutaj jakby prowadnica z jednej, z drugiej strony, gdzie reguluje nam... Yy, odpowiednią jakby wysokość do naszych uszu, ale nie ma otóż yy, regulacji jakby do samej małżowiny, więc to jest oczywiście jakimś tam minusikiem dla osób, które mają nietypowe kształty głowy. Mikrofon, mamy, co to mi się włączyło, cholerka, słuchajcie, no, weź, weź kasę. No, niecodzienne Wam powiem, że alarm mi wyskoczył, niecodzienny alarm, ale wracamy. Do samej treści. Chyba mówiłem o mikrofonie, więc wracamy do niego. Mikrofon kilkustopniowy, czyli możemy sobie obracać go w ten sposób, on nam nie będzie spadał, prawda? Trzyma się sztywno, ale nie możemy wykonywać żadnego ruchu, czyli jeżeli założymy słuchawki, no to tutaj już nie podziałamy zbytnio, bo może musimy po prostu mieć takie takiej pozycji albo innej, dowolnie skonfigurowanej przez nas. Kontroler, który możemy sobie przygłośnić jakby całość, która leci nam po prostu dźwięk z komputera przyciszyć, no i oczywiście włączyć, wyłączyć mikrofon z tego co pamiętam, ale testy oczywiście mikrofonów zaraz, o kablu mówiliśmy więc bardzo, bardzo fajnie, że to po prostu tak to wszystko wygląda że jednak no, dostaliśmy te słuchawki z yy, oplotem więc ja się cieszę, ja się bardzo cieszę długość kabla 2,2 metra, więc myślę, że spokojnie wystarczy, pomimo, że jest oplot, no to jednak wystarczy tak, aby to po prostu jakoś tam sobie ładnie yy, usegregować, no i standardowo Dwa jacki, dwa wyjścia na słuchawki i na mikrofon. No i zebrałem te słuchaweczki już w jedno miejsce, chwilę posiedziałem No i co zaobserwowałem? Na pewno muzycznie, no to nie ma szans bezapelacyjnie. Produkt do muzyki, no to musi wygrać z produktem jakby gamingowym, typowo nastawionym do gry. Ale co ciekawego, również zauważyłem to fakt, że w każdych słuchawkach nie ma jakiegoś problemu, że nie słyszałem przeciwnika, prawda? Nie miałem coś takiego, że no jednak to jest budżet do 100 zł, więc nie jest to 10-15 zł taka cena słuchawek, no to może jednak czasami troszeczkę nam się pomylić krok, ale jednak kroki w CS-ie, nie było problemu z tym, żebym wiedział, że ktoś idzie z tyłu, z lewej strony, jakoś tam to mniej więcej odróżniałem, strzelałem, no i nie było jakoś tam wielkiego kłopotu z tym. Muzycznie, słuchawki gamingowe, no nie, nie ma tutaj się co oszukiwać, po prostu no, te dźwięki są dużo bardziej płytsze niż SuperLuxy. No ale znowu każdy z, z obawianych, jakby tutaj, m, słuchawek, tych trzech gamingowych, nazwijmy to taką dziedziną, ma mikrofon, a SuperLuxy jego nie posiadają, więc no tutaj, tutaj taka dysproporcja, która. Wyrównuje tutaj jakby lepsza muzyka, de facto. A, tutaj mamy mikrofon, więc do tego super Superluksów. Musieliśmy dokupić jakiś mikrofonik, więc też to jest jakiś tam na pewno dodatkowy koszt. Na pierwszy test mikrofonu lecą słuchawki Afortech G500, więc teraz słyszycie ten dźwięk, on nie jest w żaden sposób ulepszony, to jest czysty dźwięk prowadzący z tego mikrofonu. No i zapowiadamy teścik mikrofonu Creative Fatality. Słuchajcie, ten głos mu nie jest w żaden sposób jakiś tam normalizowany, otrzymiany, ulepszany to jest czysty dźwięk, głos prowadzący właśnie z mikrofonu w tych słuchawkach. No i miał być na, deser, na tak Genesis H40. No ale w żaden sposób nie mogę tego mikrofonu jakby sparować z moim komputerem. Bardzo Was przepraszam, no ale kompletnie ja podpinałem, sprawdzałem wszelkie opcje. No, jakby na pewno w komputerze wszystko jest ok, no bo inne mikrofony macie test i działa, a no te takie klocki, no niestety, jeszcze raz Was bardzo przepraszam. Zawsze było to podsumowanie, ale jednak teraz mamy kilka produktów, więc tutaj takiego typowego wyboru, no to oczywiście zostawiam decyzję wam. No ale można taką jakby najważniejszą rzeczą, przypomnieć, zauważyć, jest fakt, że no Superlux oczywiście tego mikrofonu nie posiadają, a Afortech, Natek czy Creative te jakby no w słuchawkach mają od razu ten mikrofon, więc to jest taki wybór. Strasznie jakby od preferencji użytkownika, który jest zależny, no bo jednak ja wolę tak, ktoś woli tak i sobie na to pytanie sami musicie odpowiedzieć. Dziękuję za uwagę, do zobaczenia w kolejnych materiałach. Nie zapomnij subskrybować kanału, czy zostawić łapki w górę, jeżeli ten materiał wam się podobał, czy je w komentarzach odnośnie innych filmów tego typu. Cześć!